Proszę Państwa, tak wygląda nasza paella przed wyjęciem na talerz. Witam Państwa. Więc tak, postanowiłem wszcząć ciut nową działalność na filmikach, które będę dla Państwa przygotowywał. I dzisiaj chcę dla Państwa przyrządzić typową potrawę hiszpańską, to znaczy się Paella de marisco. Jest to ryż, który będzie tylko i wyłącznie podawany z darami morza. Jak Państwo możecie widzieć, mamy tutaj przeróżnego rodzaju małże. Mamy do tego dużą krewetkę. To jest krewetka argentyńska. Oczywiście mamy paprykę zieloną i czerwoną i więcej darów morza. Proszę Państwa, robimy zasmażkę czerwonej i zielonej papryki. No i oczywiście musimy zrobić gambasy na ogniu, żeby doszły do swojego koloru, że tak powiem. Zaraz dalej. W momencie, proszę Państwa, kiedy krewetka osiąga swój kolor, a wygląda to mniej więcej tak, możemy ją już ściągać. Zasmażka z papryk robi się dalej. Oczywiście ja robię to wszystko na oleju z oliwek, bo jest to, że tak powiem, gwarancją dobrego jedzenia. Co mogę dalej powiedzieć? Oczywiście zmieniliśmy garnek, gdyż w tym już zrobi się odpowiednia paella. Zrobione krewetki zostawiamy na koniec. No i oczywiście do dobrego gotowania łyczek piwka, bo nie ma to jak właśnie w ten sposób. Za chwileczkę do tego garka będziemy dodawać wszystkie dary morza, którymi dysponujemy. A jest tego trochę. No więc proszę Państwa, mamy wszystko w garnku, które się teraz całość leciusieńko podgotowuje. Małże otwierają się same pod wpływem ciepła. I teraz, proszę Państwa, przychodzi moment, kiedy zasypujemy to ryżem.
Tak. I w tym momencie będziemy to wymieszywać, aż ryż ciutkę się po prostu podpali. Proszę się nie bać, że ryż się spali. Możecie Państwo robić to około 2-3 minut, aż ryż przejdzie olejem z oliwek. Za chwilę dalej. Proszę Państwa, upłynęło około 5 minut. Ryż przeszedł oliwą. Dlaczego? Gdyż jeżeli ryż przejdzie oliwą, wtedy on staje się sypki. Nie będzie się robił taki zbity. Będzie go po prostu można jeść na sypko. I jako że dałem około 300 gram ryżu, to teraz wlewam, proszę Państwa, litr, to się nazywa caldo de pescado. Jest to wywar z ryb. Nie wiem, czy można to nabyć. Jeżeli nie można, to normalnie zrobić jak z kurczaka. Robi się wywar z ryb. I w tym momencie należy to po prostu przemieszać i doprowadzić później do gotowania. Jeżeli dajemy, ja mam taki sposób, że ja daję 2,5 raza wywaru niż dałem ryżu. O co chodzi? On odparuje do końca. Pokażę to później Państwu. On odparuje do końca. Zostanie sam ryż. Teraz będziemy czekać, aż on po prostu się zagotuje i odparuje. Gdy już mamy wszystko wstawione, troszkę soli, troszkę pieprzu i to, co ja nazywam czary-mary, proszę Państwa. Kurkuma. I za chwileczkę ten ryż cały będzie żółty. Przedstawię to Państwu za moment. Zaczyna to sobie pięknie wrzeć, proszę Państwa. Jeżeli zrobicie to w proporcji, którą Państwu powiedziałem, to przekonacie się Państwo, że cała woda odparuje i zostanie Państwu tyle ryżu, co w tej chwili widać na filmiku. Cała woda odparuje.
Proszę Państwa, bardzo ważną rzeczą, o której muszę wspomnieć, to jest to, że ryż miesza się tylko raz przed zagotowaniem wody. Później już się nie miesza ryżu. Zostawia się, aż woda odparuje. Nie mieszać ryżu. Proszę Państwa, woda praktycznie odparowała po jakichś 10-12 minutach. Gdy pojawiają się takie właśnie bąbelki na paelli, co robimy? Ubieramy ją gambasami, czyli krewetką, żeby była cieplutka w momencie, kiedy podajemy. Przykrywamy i zostawiamy na jakieś 10-15 minut. Za chwilę pokażę Państwu, jak wygląda porcja tej paelli na talerzu. Proszę Państwa, tak wygląda nasza paella przed wyjęciem na talerz. Za chwileczkę pokażę Państwu, jak wygląda porcja. Proszę Państwa, nasza porcja paelli de marisco, czyli ryż z darami morza. Jeżeli chcecie Państwo jeszcze wzmocnić smak tego talerza, obok podaję kawałeczek cytryny, żebyście Państwo jeszcze skropili cytryną ten talerz. Bardzo dziękuję i smacznego. Jeżeli się Państwu spodobał filmik, jeżeli chcecie Państwo innych dań gotowanych po hiszpańsku, bardzo proszę o subskrypcję, łapka do góry i czekam na Wasze propozycje. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.